Pewien niewolnik w Indiach Zachodnich, nazywany przez swojego właściciela Cezarem, odzyskał wolność. Któregoś dnia jego były właściciel zabrał go na targ, by pomógł mu nabyć kilku nowych niewolników. Gdy kupił już wszystkich, których potrzebował, ze zdumieniem usłyszał błaganie Cezara, by nabył jeszcze starego, zmęczonego życiem, czarnego niewolnika. Po co mam go kupować, Cezarze? Jaki będzie z tego pożytek? Proszę panie, błagał Cezar, kup go dla mnie. Właściciel plantacji kupił starca. Wkrótce nowy niewolnik poważnie zachorował. Cezar troszczył się o niego jako własnego ojca. Mył go, karmił i spędzał z nim każdą wolną chwilę. W końcu właściciel zapytał: co cię łączy z tym starcem? Może to twój ojciec? Nie. Może jest więc twym wujem bądź innym krewnym? Musi zatem być twym przyjacielem. Nie jest moim przyjacielem. Kim więc jest dla ciebie? Zawołał zniecierpliwiony właściciel. To mój nieprzyjaciel. Gdy byłem dzieckiem, odebrał mnie rodzicom i sprzedał do niewoli. Muszę jednak miłować moich nieprzyjaciół, bo o to prosi mnie Jezus. Jezusowi zdecydowanie nie wystarcza miłość, jaką się okazuje tylko naszym bliskim, tym, którzy są podobni do nas, myślą podobnie i wyznają te same wartości. On chce, abyśmy kochali także naszych nieprzyjaciół.